Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapraszam na podcast. Odwrócona rzeczywistość i sposób, w jaki zabija się współczesną kulturę. Kiedy to się dzieje? Kiedy człowiek milczy na temat prawdy. Prawdy rozumianej w jej klasycznym ujęciu, zgodności rozumu z rzeczywistością. Jest to taka forma inwazji bez karabinów. Zauważmy, że nie trzeba palenia katedr, by zniszczyć duchowość. Nie trzeba również zakazu mszy, by zniszczyć sens liturgii. Nie trzeba cenzury, by unicestwić prawdę. Wystarczy inżynieria języka, przedefiniowanie słów. Wystarczy sprawić, że na przykład pojęcie rodziny będzie oznaczać emocjonalną dowolność. Prawda wówczas stanie się opresją, a miłość zostanie sprowadzona do jakiegoś neurochemicznego impulsu. To jest wojna, która nie uderza wprost, nie niszczy z zewnątrz, lecz wkracza do wnętrza kultury, języka, wyobraźni. Najskuteczniejsza inwazja to taka, której ofiara po prostu nie zauważa. Nie chodzi tylko o Kościół, chodzi o kulturę, której Kościół był korzeniem, jakimś pieńkiem, jakąś, jakąś latarnią. Dlatego jeśli zniszczysz Kościół, upadnie wszystko: sztuka, muzyka, rozum, ciało, rodzina, człowiek. Nie jesteśmy świadkami wojny z religijnością. Jesteśmy świadkami eliminacji cywilizacji i to w błysku fleszy, hashtagów i milczącej zgody tych, którzy powinni tak naprawdę krzyczeć. I to, co trzeba powiedzieć, nie obalają wprost Kościoła, obalają jego znaczenie. Jeszcze raz powtórzę to, że nie musisz burzyć katedry, żeby zniszczyć duchowość. Wystarczy, że ich sens stanie się niezrozumiały, tych wartości duchowych. Wystarczy, że młodzi ludzie nie będą wiedzieć, po co są kolana, ołtarz, kadzidło, post. A w zasadzie to samo dzieje się z całą kulturą. Mówimy, zachowujemy dziedzictwo, ale w tym samym czasie aktualizujemy znaczenia. Nie trzeba zakazać muzyki Bacha, by ją zniszczyć. Wystarczy powiedzieć, że to wyraz kolonialnego jakiegoś elitaryzmu. Nie trzeba palić malarstwa religijnego. Wystarczy przykleić do niego symbol ideologii, która przeczy jego przesłaniu. Nie trzeba zakazać mszy. Wystarczy, że stanie się ona jak show.
To jest rewolucja nie tyle antychrześcijańska, co antykulturowa. Jest taka broń bez stresu. Nie walczy się już argumentem, walczy się opowieścią. Nie używa się faktu, używa się emocji. Nie szuka się prawdy, szuka się wrażeń. To wszystko znane było z podręczników takich guru rewolucji jak Gramsci, Marcuse czy Derrida. Framing pokazuje człowieka broniącego tradycji jako ekstremistę. To jest ciekawa nowomowa. Gaslighting wmawia temu człowiekowi, że jego sumienie to nienawiść. Te dwa pojęcia są bardzo istotne z punktu widzenia nie tylko psychologii, ale powiedzmy sobie manipulacji człowiekiem. Nowomowa czyni z kłamstwa cnotę, a z prawdy ekskluzywność, której nigdy nie dostaniesz. Dziś jesteś tradycyjny? Co to znaczy? Że jesteś nietolerancyjny. Bronisz rodziny? Znaczy, że nienawidzisz różnorodności. Bronisz logiki? To znaczy, że jesteś wrogiem empatii. To nie jest postęp. To jest odwrócenie cywilizacji. Odwrócona wina, czyli kultura, staje się kozłem ofiarnym. Upadek nie zaczyna się od wojny, ale od oskarżeń. Zawsze trzeba winnego. W każdej rewolucji jest moment, w którym dawni twórcy stają się wrogami. Komunizm i komunista zawsze musi mieć wroga, jak pisał Mikołaj Bierdiajew. Jeżeli nie ma tego wroga w sposób fizyczny wykazanego, to trzeba go sobie wymyślić. I tak dzieje się dziś z kulturą chrześcijańską. To ona budowała akademie, teatry, szpitale. To ona kształtowała pojęcie osoby, wolności, godności. A dziś patriarchat, średniowiecze, opium dla mas. Tak Kościół staje się problemem, a z nim cała tradycja. To klasyczna technika. Obal znaczenie, potem wskaż winnego, a na koniec przejmij pustą formę i napełnij ją czymś zupełnie innym. Alta Vendita. Infiltracja, o której mówiłem w Budzeniu Olbrzyma, a które usłyszycie już w najbliższym czasie. Na temat tego dokumentu możecie też zobaczyć wpis na moim blogu artur dąbrowski kropka info. Alta Vendita nie nawoływała do wojny z Kościołem. Nawoływała do czegoś znacznie groźniejszego. Do tego, by Kościół sam przestał być sobą. To był plan i ten plan się dokładnie realizuje.
W tym dokumencie możemy przeczytać wiele, ale zacytuję to. Niech Kościół sam zacznie głosić coś innego, myśląc, że głosi to samo. Ten mechanizm nie dotyczy już tylko Kościoła. Dziś cała kultura została podmieniona. Utrzymuje się instytucje, gale, ceremonie, ale pod nimi nie ma już duszy, tego, co ożywia nie tylko człowieka, ale i kulturę. Mamy maskę kultury, bez sensu kultury. Mamy sztukę bez piękna, miłość bez ofiary, wolność bez granic. To nie jest dekadencja, to jest przeprogramowanie, przeprogramowanie cywilizacji. Wreszcie perswazyjna symetria, bo gdy wszystko jest równe, to zauważmy, nic nie ma znaczenia. To nie jest jakiś pluralizm, to jest anarchia aksjologiczna. To nie jest dialog, to jest po prostu anulowanie wartości. Dziś katechizm konstruuje nie Kościół, ale TikTok. Tradycja z jakimś performersem, drag queenem, Chrystus z jakąś modą antyewangeliczną, Ewangelia z opinią nie już jakiegoś dogmatycznego nauczania Kościoła, ale z opinią jakiegoś celebryty. Profesor Wolniewicz trafnie nazwał to jakąś perswazyjną symetrią. Zrównuje się to, co święte, z tym, co bluźni i ubliża. To nie jest tolerancja, to jest wyrok na znaczenie i na symbole, bo jeśli wszystko jest równe, to znaczy, że nie ma wartości. Wreszcie trzeba powiedzieć, że żyjemy w świecie, w którym istotny jest P R, ale my nie potrzebujemy P R-u, potrzebujemy odwagi. Nie uratujemy kultury kampanią, nie ocalimy cywilizacji przez reformę wizerunku. Potrzebna jest odwaga mówienia prawdy, gdy wszyscy wybierają wygodną ciszę. Kultura nie umiera dlatego, że się zestarzała, że ktoś jej nie chce, że jest niechwytliwa. Umiera dlatego, że jej obrońcy tak naprawdę się wycofali, są w letargu. Jeśli Kościół milczy, jeśli ludzie wrażliwi naprawdę milczą, wtedy, kiedy powinni krzyczeć, to kultura przestaje tak naprawdę oddychać. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Kultura nie ginie, gdy traci prawdę. Cywilizacja nie umiera w huku. Umiera w ściszeniu i wyciszaniu znaczeń. Najpierw umierają słowa, potem umierają sumienia, następnie rodziny. I tak cała tradycja i kultura staje się muzeum, pustką.
Zostaje jakaś wolność, która nie ma sensu, piękno bez treści, człowiek bez duszy. I wtedy przychodzi nowa religia, nie chrześcijaństwo, ale kult jednostki, ciała, przyjemność i chaos. Jeśli milczymy, to wtedy mówi kłamstwo. Jeśli zapominamy o sensie, wraca barbarzyństwo. Dlatego nie dajmy sobie tego zabrać. Nie dajmy zniszczyć kultury, która nauczyła świat, czym jest prawda, bo od niej wszystko się zaczęło i na niej wszystko się skończy. A prawdę trzeba poznawać. Dlaczego? Bo mamy poznawać prawdę, bo ona jest w stanie wyzwolić człowieka z wszelkich form iluzji. Szacunek wszystkim dobrym ludziom.